Fizyka w, w pewnym sensie jest nauką bardzo prostą. To znaczy w fizyce jest niezwykle istotny proces tak zwanej idealizacji. To znaczy, jeżeli ja mam kulkę, którą puszczam po stole i pytam się, kiedy ona spadnie, to ta kulka niesie ze sobą ogromną liczbę informacji. Gdzie została wyprodukowana, kto ją miał w ręce, jaki ma kolor, ile kosztowała, na jakim statku była przewieziona i tak dalej. No, zyliony informacji. Otóż ja odzieram tę kulkę z tych zylionów informacji, zostawiając tylko jej ewentualnie masę, ewentualnie współczynnik tarcia, ewentualnie jakiś moment bezwładności, jeżeli nie jest ide- idealną kulką. I zostają mi cztery pięć liczb z tych zylionów informacji, które z tą kulką są związane. I na tych czterech liczbach dokonuję pewnych procesów, prawda? Prawa fizyki mówią, co mam z tymi czterema liczbami zrobić, powiedzmy, czyli tam, nie wiem, prędkość początkowa, położenie, no może więcej trochę, masa i tak dalej, żeby na, po tych operacjach wychodzi mi pięć. I te pięć oznacza pięć sekund, prawda, według jakiegoś tam zegara. I po pięciu sekundach ona spada i patrzę, a pięć sekund i spadła. No więc mam fantastyczną skuteczność. Natomiast to jest niezwykłe uproszczenie sytuacji. No bo tak naprawdę z kulką związane jest znacznie więcej niż to, kiedy ona spadnie ze stołu, jak ją popchnę, prawda? Otóż w tym sensie fizyka jest nauką bardzo prostą. To znaczy ona odziera całą rzeczywistość na tyle, na ile to się da zrobić, z tych akcydensów, z tych wiadomości, które są w pierwszym przybliżeniu nieistotne dla przewidzenia, co się stanie fizycznie w danej sytuacji. Czasami się możemy pomylić, prawda? Czasami twierdzimy, że na przykład, nie wiem, współczynnik tarcie nie jest tu istotne. No wychodzi mi zamiast pięciu sześć sekund, dłużej leciało. No to mówię, widocznie coś zaniedbałem i zaczynam dochodzić, co ja zaniedbałem. No być może tarcie, a tarcie dodaję, jest sześć, no to znaczy, że jest w miarę dobrze. Otóż w tym sensie fizyka jest nauką niezwykle prostą, dlatego że ona odziera całą skomplikowaną, niezwykle skomplikowaną rzeczywistość, sprowadza ją do absolutnie najprostszych elementów. I to, co na przykład, nie wiem, w psychologii, no w zasadzie odzieramy, no nie wiemy wszystko o danym człowieku, nie wiemy wszystkiego o danym człowieku. Może się zdarzyć, że pominęliśmy, nie wiem, traumę w dzieciństwie, która wpływa teraz na wszystko. I tam powiedzenie, aha, to nie jest istotne, to nie jest istotne, to nie jest istotne, I pytamy się, co on zrobi, nie wiem, za godzinę, albo jakim jest człowiekiem, albo coś takiego. To może być kompletna porażka, prawda? Bo akurat coś, co uważamy, że nie jest istotne, albo o czym nie wiemy, jest decydujące o jego zachowaniu. I w tym sensie trzeba tak naprawdę wziąć pod uwagę całą skomplikowaną rzeczywistość otaczającą tego człowieka, jego obecne otoczenie, dawne przeżycia i tak dalej. W tym sensie jest to, czy, czy medycyna podobnie, są to nauki dużo bardziej skomplikowane niż fizyka, prawda, która odziera to z tych akcydensów, jak jest i twierdzi, że składając takich prostych zachowań, odartych z jakiejkolwiek, yy, prawda, historii czy czegoś, możemy złożyć dowolnie skomplikowany obiekt i ten obiekt będzie się zachowywał tak, jak wskazują te proste prawa. W tym sensie jest to bardzo proste, natomiast no, rzeczywistość, jak wiemy, jest bardzo skomplikowana. I teraz są fundamentaliści, którzy twierdzą, że cała rzeczywistość tak naprawdę może być złożona z tych prostych praw. To znaczy proste prawa dotyczące elektronów, protonów, neutronów. Budujemy atom, z atomu budujemy cząsteczkę, z cząsteczki budujemy w końcu białko, z białka budujemy komórkę, z komórki budujemy organ, z organu budujemy, nie wiem, człowieka. I znając prawa te na dole, potrafimy wszystko powiedzieć o człowieku. Że nie ma po drodze, w związku ze stopniem skomplikowania, nie ma nowej rzeczywistości czy nowej funkcjonalności, która nie jest bezpośrednio zawarta w prawach, które zarządzą podstawowymi składnikami, cegiełkami. Może jest, może nie jest. Znaczy fizyka nie potrafi teraz powiedzieć, czy, nie wiem, w nas, jako w obiektach niezwykle skomplikowanych, czy w działaniu naszego mózgu na przykład, jest coś więcej niż fakt, że składamy się z iluś atomów azotu, węgla, wodoru i tak dalej, czy też nie. Czy nowa funkcjonalność, która z tego wynika, samoświadomość chociażby, czy jest faktem czysto fizykalnym, czy też nie? Ponieważ my nie potrafimy tak skomplikowanych układów opisywać. My potrafimy znakomicie opisywać proste układy albo układy, które dają się sprowadzić do prostych układów.